Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z CSGO Overwatch. Jak widzicie, nagroda za nadzór już jest. Ostatnie demko oceniałem jakieś 3 minuty temu. Także działamy, działamy. Mam nadzieję, że znowu nie wywali Steama, bo już się zdenerwuję. Generalnie jeszcze mi zostały dwa odcinki do nagrania, bo sobie robię takie, powiedzmy, miniserie i kilka serii będzie teraz nagranych już do przodu. W tym będzie między innymi po 5 odcinków z każdej. Także no troszeczkę jeszcze mi zostało. Jeszcze mi zostały właśnie te odcinki z Overwatcha, ale się dzisiaj plączę. Za dużo kawy. Został mi Overwatch i został mi The Walking Dead. The Walking Dead prawdopodobnie chyba na strumyku sobie poprzechodzę, bo mi się wydaje, że to będzie najlepszy pomysł. No i zobaczmy. Gościu sobie awczy, jest rozgrzewka, to ma prawo. I zobaczymy. Cyk. I gościu awczy dalej. Ruszył się i został sam. No tak. Też tak umiem. Też tak wychylam za każdym razem, kiedy gram na mapie The Inferno i zostaję sam na 4 w rundzie pistoletowej. I znowu awczy. No powiem tak. Liczyłem na dłuższe demko, a nie przewijanie po 5 sekundach, dlatego postanowiłem, że nie przewinę tego na razie jeszcze. I wam mniej więcej opowiem w ogóle co u mnie, bo no ostatnio nie ma lekko, że tak powiem. Czy on go jeszcze spali przez przypadek? Nie, dobra, już myślałem. Ale wiem, że tam jest rywal. Także wallhack też jest. Człowieku! Po co ty żyjesz? Dlaczego zużywasz moje powietrze, które jest mi potrzebne do oddychania, gościu? No ale dobra, generalnie no to co u mnie? Dzisiaj tak się budzę i mówię sobie, że ej, może by wypadało sobie w końcu pójść na ten egzamin z praktyki z prawa jazdy, nie? No i tak mówię, dobra, to wchodzę sobie na tą stronkę InfoCar No i patrzę się, no jest tam kilka generalnie terminów, ale jeszcze nie mogłem, że tak powiem, bo potrzebuję, żeby mi to opłacił dziadek. No to mówię, no spoko, no to poczekam, aż się obudzi, nie? Jeszcze tak z ciekawości w ogóle sprawdziłem, kiedy ostatnią teorię robiłem. Okazało się, że robiłem ją dnia 3 lutego, czyli tak naprawdę jako że dziś jest już 3 listopad, to jakieś 6 miesięcy temu, a z tego, co mi wtedy było wiadomo, to 6 miesięcy to jest czas potrzebny na to, żeby zrobić po teorii praktykę. Chyba jest teoria nieważna, z tego co było mi wiadomo do tej pory. No i potem się patrzę, wchodzę sobie na co? Wchodzę sobie później, tak, już na tą stronkę Infocar. No i co? Patrzę się, nie ma żadnych terminów, wcześniej jakieś były. Nie ma żadnych terminów, nie ma już w ogóle nawet na teorię terminów na poniedziałek i wtorek. Ale w ogóle wszędzie była, jak już były terminy, no to tylko na teorię, nie było w ogóle praktyki, były na szaro. Ja takie, tak się dziwię, takie, co jest? 6 miesięcy minęło, ok, ale czy już teraz się nie mogę na praktykę zapisać? Aczkolwiek wtedy pamiętam, że jak się zapisałem na teorię, to miałem możliwość wybrania opcji teoria plus praktyka, a tego też nigdzie nie było do wzięcia. No i tak mówię, no kurde, no jest taka szansa, że już po prostu nie mogę się zapisać na praktykę, muszę znowu teorię zdawać, ale koniec końców wyszło, że nie muszę, bo się spytałem na jednej grupie, teoria jest tam bezterminowo, ale kurde, mam problem z tą praktyką, jeszcze muszę w ogóle jazdy doszkalające wziąć, no bo no nie jeździłem sporo czasu, a oprócz tego, że nie jeździłem sporo czasu, to ostatnio kiedy jeździłem, to miałem takiego instruktora, który był nie ten tego, jest jak chcecie, to mogę wam kiedyś opowiedzieć. Chociaż nie wiem, czy już nie opowiadałem, ale okej. No i generalnie to przydałyby mi się te jazdy, bo po pierwsze nie umiem łuku tyłem, po drugie nie umiem, może to się wydaje dziwne, ale parkowania. No ale dobra. To wziąłem, zacząłem generalnie ostatnio dzwonić po różnych ośrodkach doszkalających, ale nie mieli terminów. Tam nawet jeden ośrodek mi dał bezpośrednio do instruktora numer, ale tam instruktor też powiedział, miałem jakiś termin, ale ciężko było wtedy, bo nie wiedziałem, jak będę miał z tą pracą i w Niemczech i do teraz tak naprawdę praktycznie nie wiem. Aczkolwiek no, szanse się trochę zmniejszyły, ale nie powiem dlaczego, bo to już bardziej prywatna kwestia. No i generalnie to uznałem, że no zrobię te prawko, ale nie mam w ogóle jazd doszkalających obecnie nigdzie, w sensie nie ma terminów, dlatego się jeszcze na Spotted postanowiłem zapytać, czy ktoś może ma jakiś tam, powiedzmy, ośrodek zaufany, no bo jak widziałem niektóre recenzje niektórych ośrodków, to wolę tam nawet nie iść, bo jestem osobą, która która powiedzmy dba o siebie, tak? Rozumiem, że ktoś mnie skrytykuje, ja umiem przyjąć krytykę, ale jak ktoś na mnie wrzeszczy, to już sorry, nie za bardzo. I jeżeli ktoś na mnie zaczyna wrzeszczeć, no to na taką osobę też zaczynam wrzeszczeć i no wiadomo, jak potem to wygląda. A jeden, na przykład w jednym ośrodku to widziałem mniej więcej recenzję, że tam na niego instruktor krzyczał, więc wolę tam nawet nie iść i nie marnować pieniędzy. A ewentualnie no to co, pójdę na żywioł, bo jeździć umiem, raczej to się nie zmieniło, tylko sobie przypomnieć kwestię tych olejów, tych świateł i tak dalej, nie? No i łuk tyłem. No i te parkowanie bym musiał tylko poćwiczyć, ale łuk tyłem mniej więcej się patrzyłem, jak to mogę zrobić. Piękny flik, gościu. I chyba wiem mniej więcej, jak trzeba ten łuk tyłem zrobić, no tylko parkowanie to tylko kwestia tego, że raz mi się nie udało i już potem się bałem je robić po raz kolejny, także no. Dobra, przewimy sobie tego pana, bo już chyba wystarczająco go obejrzeliśmy. Także tylko te jazdy doszkalające mi muszę ogarnąć. Jeżeli nie ogarnę, to pójdę po prostu na żywioł i spróbuję zdać bez tych doszkalających jazd. No i zobaczymy, no. Mam nadzieję, awczu, więc mu dałem też za tamto. Także no zobaczymy, no. Jeszcze nie wszystko stracone, jak to się mówi, nie? Shutter Web. W ogóle fajnie, że klikasz na skrzynkę i pokazuje ci skiny. Ale okej. A tak w ogóle to jestem ciekaw. Po ile jest ta naklejeczka, bo ładna, ładna. 26 ziko. Wiecie co? Bo i tak oczekujemy na Overwatcha. To spróbujmy sobie ją trafić. God damn it. Patrzcie to. To się stanie z Polską, kiedy generalnie przestaniemy, kiedy zagłosujemy na PiS albo PO. I kiedy PiS albo PO wygra, a jako że wygra na pewno PiS albo PO, to tak się stanie. Patrzcie. Rozwalony pad, który, bo tutaj są te joysticki, tak? Tutaj jest ten kółko i on się rozpływa, więc rozwalony pad nie będzie gamingu. Oko, które ma przedstawiać, że przestaniemy być szanowani względem innych państw. Tutaj mamy raka. Generalnie wszyscy będą mówić o nas, że jesteśmy rakami i gównami, ponieważ ten rak, jak widzicie, niesie gówno na swoim grzbiecie. A to jest Patrzcie, to są generalnie księżyce, inne planety, a to jest Polska i w ogóle nasza planeta i generalnie jest to przekreślone, więc to oznacza, że nie będziemy już wśród kosmitów szanowani i uznawani w ogóle za planetę, która jest cywilizowana. Dziękuję. Tak właśnie się skończy. Po ile jest ta naklejka, by the way? W międzyczasie, kiedy mi się to robi. Ta naklejka jest warta całe 66 groszy. No powiem tak. Jak chcecie tę naklejkę, to mogę ją rozdać po 11 lipca. Także 11 lipca wam rozdam. Wystarczy, że napiszecie komentarz Polska i wtedy rozlosuję 11, jak już będę w stanie rozdać i potem... Aha, napiszcie Polska i trading, to jest ważne. Także można wygrać aż 66 groszy. Nie no, czekajcie. Nie mam czegoś jeszcze takiego. Dobra, mogę wam rozdać to naklejkę i dodatkowo tego skina. On jest za 40 groszy, co prawda, ale no to wiecie, już jest złotówka praktycznie, także cokolwiek już powiedzmy, że jest do zgarnięcia. No. Milionerem teraz nie jestem, na nadmiar pieniędzy nie narzekam i znowu mapa The Inferno. Co jest? Ja ostatnio na Inferno strasznie nie lubiłem grać, w sensie po sesji raz nocnej, kiedy praktycznie co mecz to miałem Inferno, to powiedzmy, że nie wiem, odechciało mi się na tej mapie grać, a mi psychika już siadła i nie strzelałem nic. Także no zobaczymy. Czy to będzie cheater, czy też to nie będzie cheater? Halo? Co? Co tu się odwaliło? Dobra. Nie pamiętam, jaki był tam wynik, ale to było akurat dziwne. To czekajcie, przewimy to sobie i jeszcze raz odpalmy. Bo tak nie lubię generalnie mieć niecałego demka, a tutaj już mogło coś być, że tak powiem. Ej, co jest?
Czekajcie, a może zrestartuję CS-a? Ej, też nie mogę. Ej. Halo. Na pewno tak. To jest jakiś anty-Overwatch. Normalnie. Gościu ma anty-Overwatcha i elo. Pog? Dobra, to jeszcze raz na szybko odpalam. O. Super, dostałem już nagrodę za bycie rzetelną osobą. Dobra, wait, wait. Pyk. Okej, let's go. O, i teraz działa. Dobra.
Throwing flashbang. I am throwing fire.
Aczkolwiek nie działa mi to, więc.
Throwing fire.
O, wait. O, jest, jest. Jest, jest. Pikowo tak w sumie nie do końca trochę, nie? Ale czeka, okej. Tutaj wcelowane. Okej, to jest dobre wcelowanie. Tam skanuję. Ale też nie jest powód, żeby go reportować. Także jak na razie taka ta pierwsza runda spokojna. Tutaj skanował, ale tutaj tak szedł trochę za przeciwnikiem, celownikiem.
Laying down smoke. Decoy.
No spray powiedzmy, nie? Oj, już skrócił. Co to był za strzał w ogóle? Tutaj też taki trochę za szybki mi się wydaje. Wcelowano od razu tu, nie sprawdza góry. Kurde, to mi śmierdzi, nie?
Throwing fire.
Wychodzi na pewniaka, jest mniej więcej pewny, gdzie się wcelowywać. Jeszcze ta akcja, gdzie szedł celownikiem za typem.
Deploying flashbang.
Zobaczmy, to może być ciekawe. Gościu na skrzynkach. Nie bał się piachu.
Spodziewał się tam typa, okej. W sensie mało kiedy się człowiek spodziewa. Sorry, ale tego już... No nie. Ja rozumiem mieć farta, ale bez przesady. Tutaj wszedł bunny hop, ale taki bunny hop to nawet mi czasami jeden wyjdzie. Gościu w szoku. Napisał teraz na czacie, o kurde, jak to weszło, KKW, lol, haha, XD. No i zobaczmy. Nie wiem, czy sprawdzili ten site, ale chyba nie. No i druga runda już mi mówi więcej. Patrzcie to, podchodzi typo. Oj! Aimhack się trochę zaciął. Gościowi się aimhack generalnie zaciął, bo myślał, że takiego flika zrobi i sobie strzelił, a jeszcze typo nie do końca wyszedł i aimhack nie zadziałał. KKW w ciebie, typiarzu. Karma to suka generalnie, ale jak widzisz... Ale karma działa. Teraz skądem się pożegnasz? Skinów nie ma. Wallhacka ma, aimhacka ma, to już mogę powiedzieć wam. Tylko czy bunny hop? To nie jest... W sensie tak, ja mógł jeszcze zrozumieć, że gra sobie na przykład chłopak na fliki, ale to nie jest naturalne celowywanie się i wychodzenie celownikiem. Patrzcie, zabił tego typa i bezpośrednio poszedł na tego jednego. W sensie mógł się spodziewać, że jest na longu, ale nie mógł się spodziewać, że dokładnie w tym miejscu. Gościu wyszedł idealnie na typa. Także jak dla mnie to jest, słuchajcie, złapany cheater. Także nie muszę jednak oglądać całego demka, bo nie ma tak naprawdę po co. Szkoda czasu i mojego, i waszego na typa, który po prostu cheatuje, no.
Dlaczego mi się escape kliknął? Przepraszam bardzo. God damn it. A po pierwszej akcji jeszcze to nie było takie pewne, czy cheatuje, ale już później, jak już troszeczkę miał bardziej stresowe sytuacje, aniżeli po prostu wychodzenie i granie na spokojnie. Jakby grał na spokojnie, tak jak w pierwszej rundzie, to możliwe, że miałbym problemy, żeby go złapać, bo jak grał na spokojnie, to grał mądrze, ale w sytuacji, kiedy nie wiedział, co robić, bo był w tych apsach i nie wiedział, czy wychylać, czy sprawdzać sobie miejscówkę, bo wtedy da się zabić, to od razu pojawił się ten problem, że typo spanikował, no i wychylił się, no i wiemy, jak się to na niego skończyło. Także oczywiście do odstrzału typo. Dobra, teraz na spokojnie. Oczywiste. Oczywiste. Dobra, dajmy ten bunny hop. Także dziękuję wam bardzo za obejrzenie, trzymajcie się i do następnego łapania cheaterów. Hejo!